Cześć, Tarotka z tej strony, witam wszystkich serdecznie. E, witam wszystkich na moim kanale, a zwłaszcza zodiakalne strzelce, ponieważ jest to horoskop dla Was na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No i zobaczymy, cóż tu dla strzelców. Ja ze swojej strony chciałam podziękować wszystkim, którzy za to, że w ogóle jesteście ze mną, tak, przez cały, za ten cały rok dwa tysiące dwudziesty. Za to, że jesteście, że oglądacie mnie, że, że czekacie, że niektórzy są ze mną w kontakcie, więc bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Jeżeli chciałby ktoś czytanie prywatne, to serdecznie zapraszam. Macie do mnie kontakt pod filmem, adres mailowy. Zapraszam też na czytania roczne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No i co? No i dajcie łapki, lajki, <laughs> komentarze, dlatego że jest to bardzo ważne dla YouTube'a. YouTube lubi, jeżeli właśnie jest tego dużo, bo inaczej po prostu YouTube uznaje, że nie, nie, nie będzie wyświetlał, tak, takiego twórcy. Więc e, dziękuję za to, że byliście, zapraszam. No i zobaczymy, cóż tu dla Was na ten styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy strzelce. Jestem bardzo ciekawa, cóż tu dla strzelców. I zobaczymy, strzelce. Strzelce na styczeń. No i co my tu mamy na spodziku? Ojej. Strzelce, możecie dostać propozycję, może być to propozycja pracy i to takiej pracy, gdzie naprawdę macie szansę mieć dobre pieniądze, ustabilizować się zawodowo. Możecie też dostać, słuchajcie, no, jakieś wyzwanie, ofertę uczuciową od partnera, który będzie poważny, który będzie, z którym będzie możliwość zbudowania stałego związku. Ewentualnie, jeżeli jesteście w jakimś stałym związku, a no to może, nie wiem, się chcieć na przykład oświadczyć, jakoś bardziej scementować wasz związek. Mogą być też poczynione ewentualnie jakieś inwestycje wspólne. No, już tam o dziedziusiu nie wspominając, tak? Ale w każdym bądź razie, no może za daleko już idę, ale mamy tutaj, pierwsza karta to jest Król Monet, więc jest szansa na dobrą stabilizację materialną, finansową, na jakieś inwestycje, na e, stałego, fajnego partnera, na fajne porozumienie z partnerem, z którym już jesteście, tak? Generalnie jest się na kim wesprzeć. Również to wy się możecie czuć, tak? Bardzo stabilnie, więc naprawdę wow. Wow, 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 strzelcy. Zaczyna się bardzo dobrze, a zobaczymy dalej, co będzie dla Was wyzwaniem. Hmm. Ha, no, wyzwaniem będzie troszeczkę tutaj porządzić. Troszeczkę porządzić. Zobaczymy, co dalej.
Hmm. No, bardzo się różnią karty. Zaraz, nie wiem, zobaczę, czy nie widzicie, bo mam tutaj świeczkę. Zaraz przekręcę tego kwiatka, żeby mi się tutaj nie spalił kwiotek, <laughs> ale też żebyście widzieli karty. Zobaczcie, mamy tutaj, tutaj różnicę. Wyzwaniem dla Was jest bycie, słuchajcie, no to może być jakaś kobieta, z którą Wy możecie mieć jakieś starcie, tak? Mamy królową mieczy i ona jest dla Was wyzwaniem, więc są tutaj takie dwie wersje, a pod spodem mamy królową buław. Więc może być taka sytuacja i Wy wychodzicie z takiej pozycji, tak? Z takiej pozycji Wy wychodzicie, tu się na tym opieracie, czyli macie takie poczucie, że oto musi, oto jesteście w ogóle sprawcami swojego świata, swojego życia. Tu może chodzić o biznes, może chodzić o takie poczucie osobistej godności, wolności, tak? Nikt mnie nie będzie tutaj ograniczał, ja tu rządzę i tak dalej. W ogóle jestem piękna, no i, i wszystko w moich rękach, świat należy do mnie. I to może być taka sytuacja, że wy macie tu jakąś konkurentkę, rywalkę i będziecie po prostu się spierać, ścierać z nią w jakiś sposób i to będzie ona właśnie dla was wyzwaniem, żeby tutaj z nią o coś zawalczyć. Może trzeba będzie wejść z nią w układ po prostu. Albo to rywalka i trzeba ją przegonić, albo to będzie jakaś teściowa, albo matka, no matka, matka teściowa, tak, partnera waszego. Może być nieprzychylna związkowi, albo będzie jakieś trudności tutaj sprawiać. Albo jakaś kobieta, która ma wpływ. Może być to też jakaś szefowa, tak, i z kimś, z kim, komu będziecie tutaj udowadniać swoje racje. No, w każdym bądź razie to, co będzie pomocne dla Was, może się okazać, że pomocny będzie wejście w układ z tą kobietą. Czyli zamiast z nią walczyć i ją tam ścierać i w ogóle tak, mieć konkurencję, to może trzeba iść po prostu na jakiś układ. Zawrzeć jakiś układ. Może trzeba, jeżeli to będzie ktoś, nie wiem, rodzinny, tak, z grona rodziny, czy nowej rodziny, czy, czy już w rodzinie, to może trzeba po prostu e, no, mieć na względzie dobro rodziny, jakieś tam wartości, tradycje, tradycje, e, hierarchię jakąś, tak, może uznanie hierarchii. Słuchajcie, nie daj Boże, jakbyście weszli w konflikt z jakąś szefową, no to trzeba może uznać hierarchię cudze, tak, żebyście <laughs> nie za bardzo, ale zobaczymy, o co tu konkretnie chodzi później. Ale z drugiej strony może być druga wersja, jeżeli jesteś, będziecie, okaże się dalej, że tutaj jesteście zakochane, bo tak z początkowych kart mogło wynikać, to może właśnie wy tu jesteście w takiej energii takiej kobiety właśnie ognistej bardzo, tak, zakochanej, ognistej i takiej, która tutaj chciałaby rozpalać w ogóle lody, mury i tak dalej. No a trzeba też troszeczkę Mieć takie spojrzenie chłodne, nie ogniście do wszystkiego, troszeczkę trzeba tutaj kalkulować, tak? Więc też taka może być historia, taka podpowiedź. Zobaczymy dalej. No, na pewno słuchajcie, ale dobrze, ja rozłożę wszystkie karty, bo, bo mam wrażenie, że jak czyta się po jednej karcie, to to, że czytanie dłużej później trwa, więc ja te karty rozłożę wszystkie. Ojej, gwiazdeczkę mamy. Hmm. No, tak, możecie chcieć się, moje drogie, kłócić, rywalizować z kimś, kłócić, jakieś szpileczki wbijać komuś. I z otoczenia przychodzi awantura, kłótnia, rzeczywiście, słuchajcie, no. A tak karty, kurcze, początkowe fajnie się zapowiadały. Hmm. Słuchajcie, w każdym bądź razie, jeżeli będą jakieś problemy i pod spodem mamy kapłankę, tak? Mamy kapłankę, czyli o, uff, ale słuchajcie, mamy tu kapłankę, to może pod spodem i to może być takie, pod, taka podpowiedź, że zdaj się na swoją intuicję, korzystaj ze swojej intuicji, nie daj się tutaj e, strzelcu, bo to jest twoja energia tutaj, tak? Ta e, królowa buław. Nie daj się w ten ogień taki swój zapętlić, korzystaj troszeczkę ze swojej e, intuicji, w czym cokolwiek chcesz robić, mówić i tak dalej, korzystaj ze swojej intuicji, nie bądź taka ognista, troszeczkę wychładzaj swoje emocje, trochę zatrzymuj ten swój cięty języczek, tak, i te swoje riposty i tak dalej, troszkę przytrzymaj dla siebie w tej kapłance, nie tak, nie siekaj tym języczkiem, strzelczyku. To jest pierwsza sprawa, natomiast tu się pokazuje też taka szara eminencja, słuchajcie, taki ktoś tutaj za kulisami coś działa i być może działa z biedą na waszą niekorzyść, tak? Bo mamy też piąteczkę monet, więc słuchajcie, jest jakaś szara eminencja, ktoś, kto zza kulis wywiera wpływ na wasze, na wasze życie. Może to być życie zawodowe w pracy, a może być to życie miłosne, uczuciowe, albo jakieś inne, towarzyskie, czy środowiskowe, jakoś tu, gdzie jesteście, tak? Taka może być, słuchajcie, wersja, pierwsza wersja, bo też wersja naukowa mi się tutaj pokazuje, więc przejdę do niej, o ile nie zapomnę.
No więc tutaj to wygląda tak, że jest tu ktoś bardzo zakulisowo, bar-, ktoś bardzo silny, ktoś, kto działa na waszą niekorzyść i naprawdę niekoniecznie ta osoba jest widoczna. Albo ta osoba jest niewidoczna, że wy nie, niekoniecznie wiecie, że to jest konkretnie ta osoba, która, że tak powiem, ro-, robi wam pod górkę, albo po prostu y, macie przed sobą osobę, a mm, nie od razu się orientujecie, że jakby ona jest sprawcą pewnych niefajnych rzeczy, tak? Bo może właśnie działa w białych rękawiczkach. I to jest taka kwestia, więc wyzwaniem może być ta kobieta. I może będziecie się z nią ścierały. Może chodzi o kwestie zawodowe, pieniężne, bo jakby to nam odchodzi do, troszeczkę do przeszłości. Sprawy zawodowe, takie, taka dobra koniunktura, że tak powiem, odchodzi do przeszłości, ale to dla nie wszystkich strzelców, więc spokojnie, tak? To jedna, jedna z wersji. Natomiast może być też tak, no właśnie, ale to może być, słuchajcie, też taka kwestia, że jakieś wasze dobre imię, jakaś wasza dobra opinia jest zagrożona. Więc też, moje drogie strzelce, uważajcie na tą osóbkę zakulisową, za jakieś działania naprawdę niefajne, bo jakieś dobre relacje społeczne, dobre imię, dobra opinia o was, no może być po prostu, że tak powiem, podważana. Mamy tu fałszywego guru, który po prostu nadaje i nadaje i nadaje i jest bardzo opiniotwórczy i to jest na przeszkodzie, tak? Natomiast pomocne by było, pomocne by było właśnie, gdybyście się zachowali w taki, po pierwsze, jeżeli to jest wasz zwierzchnik, zwierzchnik, zwierzchniczka, to należałoby uznać swój autorytet, znaczy uznać zwierzchnictwo, uznać autorytet, nie być tą taką ognistą królową, która musi postawić na swoim, w związku z tym no siecze tak języczkiem i w ogóle taka niefajna, niefajnie, <laughs> nie, no strzela sobie troszkę w kolana, bym powiedziała, tak? Za, no, więc warto by wtedy uznać czyjeś zwierzchnictwo, natomiast też podejść do, mądrze do sprawy. Jeżeli to nie jest mm, osoba właśnie w stylu, że to jest jakiś wasz zwierzchnik, ta kobieta, no to to, co będzie pomocne, to po prostu zamiast się ogniścić, pieklić i tak dalej, wyjdź z pozycji autorytetu, tak? Czyli tu znowu mamy tą kapłankę, wycisz emocje, to ty bądź tą zakulisową.
eminencją, tak? Wycisz emocje i z pozycji autorytetu, autorytetu zbierz najpierw wszystkie informacje, które są Ci potrzebne, żeby zyskać w czymś przewagę, w zależności od co, o czym my tu mówimy, tak? Czy o sprawach zawodowych, czy prywatnych. Zbierz wszystkie informacje, e, jakieś tam swoje takie, wiesz, śledcze <laughs> biuro zrób, strzelce i wszystkie informacje zbierz i z pozycji autorytetu, autorytetu wystąp i przedstaw swoje racje. Może być też tak, że trzeba będzie uruchomić myślenie takie mm, niestandardowe, że tak powiem, tak, żeby obronić jakąś swoją pozycję i tak dalej, i tak dalej. Trzeba będzie uruchomić myślenie niestandardowe. Natomiast tu idzie z otoczenia chęć taka właśnie pokazania Ci, gdzie jest swoje miejsce, strzelcu, albo za-, chęć zabrania Ci czegoś, udowodnienia Ci czegoś. Być może to jest silna konkurencja, tak? I to może być tak w pracy, ta silna konkurencja, może tu o jakieś stanowisko, albo nie wiem, konkurujesz z kimś, albo o projekt, albo o swoje być, albo nie być, albo jest to swój, twój zwierzchnik, komu musisz coś udowodnić, swoją jakąś tam wartość i wtedy będzie bardzo potrzebne, żebyś ty się wtedy douczył czegoś, douczył, nauczył, zdobył informacje, et cetera, et cetera i wyszedł z pozycji strzelcu, z pozycji autorytetu, tak? Ja wiem, ja jestem mądry, ja tutaj zgromadziłem wiedzę, znam się na tym, tak? Ja wiem, co mówię, wiem, co robię. W ogóle, no, jestem tutaj autorytetem w tej dziedzinie, tak? I też trzeba uruchomić myślenie takie inne niż do tej pory. Nie działać tak na tych emocjach, nie być takim właśnie ogniątkiem, że tak powiem, tak? Bo ty masz ten ogień w sobie, to jest jakby twoja karta, ale tym ogniątkiem troszeczkę trzeba się wyważyć. Oczywiście twoje cechy osobiste, czyli ta twoja taka niezłomność, strzelcy, taka buta, takie właśnie, że nie odpuszczę, jestem waleczna, tak? To wszystko jest ci potrzebne, jak najbardziej, tak? Natomiast te takie ogniątko, piekielnicę taką trzeba troszeczkę uspokoić w tej kapłance, jak i w tym kapłanie. Nie pyskować, nie siekać języczkiem, tak? Wdając się w konkurencję i tak dalej, tylko właśnie raczej poczynić obserwacje, zebrać wszelkie informacje, ewentualnie się czegoś douczyć, dokształcić i wyjść z pozycji autorytetu. Autorytetu. Nie wdawać się w konflikt. Nie wdawać się w żaden konflikt. Nie dać się wpędzić w wyścig szczurów, nie dać się wpędzić w konflikt, nie dać się zaognić, zapieklić i iść na udry, na wojnę. Nie dać się, nie pozwolić sobie na to absolutnie.
Wierzyć w swoją szczęśliwą gwiazdę, wierzyć w swój sukces, w swoje możliwości, bo te możliwości tutaj dla Ciebie są i Ty, tak jakbyś Ty o tym wiedziała. Może być też tak, że Ty z góry wiesz, że wygrasz, że jest szansa na wygranie w czymś, na zdobycie tego, czego chcesz, tak? I jakby Ty albo to wiesz, będziesz wiedziała, bo mówimy o styczniu, strzelcu, albo po prostu się o tym dowiesz, tak? Że jakby wygrana jest zapewniona, tutaj jesteś gwiazdą, tu przecież królowa buław, tak? I tu masz wszelkie możliwości. Tylko niestety kłody pod nogi będą Ci tutaj rzucane, ale Tobie nie wolno wejść w tą wojnę. Nie powstrzymać swoje instynkty. Tu królowa buław może mieć takie właśnie ochotę iść na tą wojnę, na front, tak. Ona jest do tego zdolna, natomiast jeszcze raz powtórzę, a tu jeszcze przy tym paziu mieczy to bardzo jest zdolna, bardzo. Tu napyskować, riposty cięte i w ogóle zabić werbalnie, tak. Królowa buław, nie ma sprawy. Ale jakby jest to niewskazane na ten miesiąc styczeń. Mówi o tym tak kapłanka, jak i kapłan. Tu jest wyważenie, trzymamy język za zębami, pod kontrolą swoje emocje, pod kontrolą chłodzimy się, douczamy, tak, i et cetera, et cetera. Pewne rzeczy zawieszamy. Jeżeli trzeba będzie e, wstrzymać jakieś swoje, e, przytrzymać na jakiś czas, zatrzymać jakieś swoje e, zapędy, coś takiego, e, to zrób to. Nie bój się, nic ci nie ucieknie. E, nie, że odpuszczasz w ogóle, tylko może trzeba będzie chwilowo coś odpuścić, chociażby po to, żeby wyciszyć emocje, albo w sobie wyciszyć emocje, albo po to, żeby zmylić tą konkurencję czy wroga, tak? No nie wiem, bo każdy z Was będzie miał jakąś tutaj inną sytuację, albo zawodową, albo osobistą. W każdym bądź razie jest bardzo ważne, żebyś się strzelczyku nie dała, nie dał e, wyprowadzić na front. To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Ty musisz wierzyć w swoją szczęśliwą gwiazdę, musisz wierzyć w swoje talenty, w swoje umiejętności, aczkolwiek nie ustawać w doszkalaniu się, tak? W szlifowaniu samej siebie. E, możesz się bać, że coś wyjdzie na jaw, a z drugiej strony y, może będziesz y, właśnie chciała tego, tak? Y, chciała, żeby coś się oczyściła, jakaś atmosfera. Z drugiej strony może być tak, że będziesz się y, obawiała, że jakieś twoje tajemnice wyjdą na jaw. Być może jakieś nałogi albo tajemnice. Może trzeba się od nałogów jakiś odciąć dla niektórych strzelców. I tu z otoczenia wtedy idzie to zmaganie w formie pomocy albo takiego nacisku. Stawiam ci jakieś warunki, tak? Weto ci stawiam, jakieś warunki. Musisz z czymś przestać, z czymś skończyć i wtedy strzelcu nie pyskuj, nie stawiaj się, nie, nie wierzgaj, znowu nie wojuj, E, tylko uwierz, że możesz jakieś swoje słabości, swoje nałogi, swoje jakieś przywary, że możesz to pokonać, że to się da, tak? Mówi o tym dziewiątka, dziewiątka buław. Pewne rzeczy można obejść. To jest dla Ciebie tak finał tej sprawy, jak i równocześnie rada. Pewne rzeczy można obejść najzwyczajniej w świecie. Można je chwilowo zawiesić po to, żeby je obejść. Jeszcze do tego wrócimy. W tej gwiaździe mamy tu szansę na wszystko, tak? Pewne rzeczy można odpuścić albo załatwić, jeżeli będę bardzo wytrwały, ale może trzeba zmienić ścieżkę, tak? Może trzeba sposób postępowania, metodę, albo na chwilę odpuścić, po to, żeby do tego później wrócić. Mocniejsza, silniejsza, z większą wiedzą, z większymi informacjami, tak? Albo po pozbyciu się już jakiegoś nałogu, czy, czy jakiejś tam swojej przywary. Nie bój się, że coś wyjdzie na jaw, jakaś twoja sprawa wstydliwa. O ile taka jest, tak? Bo to jest ogólne, więc nie dla wszystkich strzelców. Nie ma się co tego e, obawiać. E, jest możliwość ominąć spraw niewygodnych e, lub zawiesić. Może być też taka kwestia, że niektóre strzelce będą musiały się poddać jakiemuś zabiegowi albo pójść na zwolnienie jakieś, no na zwolnienie, nie wiem, L cztery albo w ogóle na jakiś przestój, zastój, coś takiego, że trzeba będzie dla niektórych strzelców, tak, takie, takie rzeczy zrobić. Będzie jakaś taka chwilowa przerwa, będzie niewygodna sytuacja, może być spowodowana stanem zdrowia, ale, ale może być spowodowana właśnie jakąś szarą eminencją. Mam wrażenie, że trzeba będzie troszeczkę przypilnować dobrej opinii strzelcu. Że troszeczkę dobrej opinii i dobrych kontaktów trzeba będzie przypilnować. Coś tu ktoś może ci bruździć. Natomiast to, co jest pomocne bardzo, pamiętam karty początkowe. Pamiętam tego króla monet. Pamiętam asa kielichów. Więc śmiem twierdzić, że w całej tej sytuacji jest osoba tobie bardzo życzliwa. Ktoś, kto albo cię w czymś wesprze, albo cię poprze, wyciągnie do ciebie rękę, albo wyzna ci coś miłego w całej jakiejś niemiłej sytuacji. Ty jakby wiesz albo dowiesz się, że jakieś szczęście się do ciebie uśmiecha, tak?
No, może na chwileczkę trzeba będzie to szczęście odwiesić w jakiś sposób, może coś tu się przeciągnie, bo może trzeba będzie właśnie zawalczyć z jakąś konkurencją albo oczyścić atmosferę, oczyścić swoje jakieś dobre imię, albo wywojować wręcz coś, albo powalczyć z jakimś swoim nałogiem niefajnym, no to dla bardzo różnych, tak? Ale to się da. Radą jest, nie upieraj się za bardzo. Nie, po pierwsze, nie daj się wyprowadzić na wojnę, nie daj się wpuścić w emocje, ostudź się, uspokój się, doucz się, zdobądź informacje, nie siekaj, nie siekaj. Jak trzeba iść na zwolnienie, to idź. Wrócisz silniejsza, czasem trzeba, tak? I pamiętaj, że pewne rzeczy można ominąć, a pewne rzeczy można zdobyć przez wystarczającą wytrwałość. Hmm? E, też kwestia naukowa mi się tu pokazywała, więc no to już właściwie powiedziałam, że e, trzeba będzie się, dla, dla tych, co jakieś kwestie naukowe mają, tak, e, no to trzeba się będzie nauczyć, trzeba się będzie poświęcić, może iść na zwolnienie, albo w ogóle zamknąć się w domu, mądrych ksiąg się naczytać i po prostu iść i pokazać, na co cię stać, udowodnić swoją wartość, swoją mądrość, merytorykę, et cetera, et cetera, tak? No, sytuacja będzie, <laughs> będzie, będzie trudna, ale tutaj mamy szansę, że przez swój upór, swoje jakieś takie mm, nastawienie tej królowej, że pokażę, co potrafię, tak, właśnie, że ja jestem górą, no da się tu wszystko zrobić, słuchajcie, da się tu wszystko załatwić. Taki mam niedosyt jeszcze. W każdym bądź razie pamiętajcie, znaczy ja pamiętam o tym królu monet z tym kieliszkiem. Naprawdę jest tu ktoś, albo wy macie szansę osiągnąć tą stabilizację, albo ktoś was tu wesprze, tak? Albo będzie jakimś protektorem, pomoże w czymś, albo to po prostu może jakąś konkurentkę trzeba zwalczyć, bo odchodzi do przeszłości wasze bycie samotnikiem, taką osobą niezależną, która nie bardzo chce się z kimś związać, tak? Tylko taka sobie Zosia Samosia, mm, pani swojego interesu, no. Więc być może też dla niektórych przyjdzie ktoś stały i trzeba będzie z jakąś konkurencją tu powalczyć. A może y, trzeba sobie dać urlop, wiecie, że tu coś dla Was y, błyska, tak? Jest, idzie jakieś szczęście. Trzeba się zdać na, y, słuchajcie, na tradycję, na rodzinę, na wartości takie trwalsze niż ze spiży. Y, popatrzeć, dać sobie czas na popatrzenie, przemyślenie pewnych rzeczy.
Kłopot, jeżeli będziecie dalej niepoważnie traktować pewne sprawy, tak, bo ktoś może na Was wymuszać, przekonywać, możecie się wtedy zaprzeć i, i, i chcieć pewne rzeczy oddalić, no a nie wiem, czy to by było dla Was na korzyść. Natomiast dla strzelców, którzy, które miały swój interes, może być taka sytuacja, że, że to może być w zawieszeniu, że to może się dla Was zawiesić i znowu jest ogromna konkurencja na rynku. Natomiast wy wiecie, wy wiecie i się dowiecie, że możecie sytuację uzdrowić znowu poprzez zdobycie informacji. W jakiś sposób informacje będą dla Was bardzo konieczne, ale Wy też jesteście nastawieni na naukę i trzeba będzie jakby swój interes znowu wykazać się jakby wielką <laughs> logiką i być może jeszcze dopytać kogoś autorytetu, jak pewne rzeczy zrobić, udoskonalić, może unowocześnić, et cetera, et cetera, spojrzeć na pewne rzeczy inaczej albo dać sobie na zatrzymanie po to, żeby właśnie sobie zaplanować tak na logikę zimno, jak mam dokonać zmian, bo wiem, że może mi się udać, tak? I znowu karta mówi, pewne rzeczy można obejść, ale sukces przyjdzie wtedy, kiedy będziesz wystarczająco wytrwała, tak? Ale nie upieraj się przy wszystkich ścieżkach, którymi do tej pory idziesz. Natomiast jeszcze zobaczę. Słuchajcie, tak macie, ma, macie szansę na to, żeby się z kimś spotykać. Dla samotnych strzelców jest szansa na to, że macie szansę spotykać, zacząć się z kimś spotykać, z kimś, kto dobrze rokuje, kto, kto być może będzie jakimś waszym soulmate, tak? No, jakąś bratnią duszą, kimś wam przeznaczonym. Możecie taką osobę spotkać na swojej drodze. Możecie się, możecie wiedzieć albo się dowiedzieć, albo zorientować w pewnym momencie, że jest szansa na dobry handel, na dobry jakiś biznes związany z handlem. Może jakaś szczęśliwa podróż do Was się będzie dla Was możliwa, albo jakieś podczas podróży jakieś cudowne wydarzenie, tak? <laughs> Na Waszej drodze, nie wiem, poznacie kogoś fajnego albo coś Was zainspiruje, no nie wiem, jakiegoś cudu możecie doznać. Może być to, słuchajcie, jeżeli są kłopoty zdrowotne, jeżeli pojedziecie gdzieś dalej, taka podpowiedź od kart, jeżeli pojedziecie gdzieś dalej, trzeba się udać gdzieś dalej, ktoś musi spojrzeć na wasz organizm całościowo. Nie, że jak boli ręka, to oglądam tylko rękę, tak? Tylko ktoś musi spojrzeć na całościowo, holistycznie na organizm i jest szansa na wyzdrowienie i ten ktoś bardzo zawalczy wtedy o wasze zdrowie i naprawdę jest szansa takiego przezwyciężenia, tak, swoich, swoich jakichś problemów zdrowotnych, jeżeli tu są kłopoty dla strzelców ze zdrowiem.
Jest szansa naprawdę udanego biznesu, tak, te, tak? Zwłaszcza jeżeli coś szwankowało do tej pory, nie szło. Może trzeba będzie zatrzymać to w pewnym momencie, bo jest duża konkurencja i tak dalej i nie wychodzi. I tak jak powiedziałam, trzeba będzie wstrzymać po to, żeby zaplanować i może kogoś jeszcze dopytać, jak to zrobić, douczyć się zrobić, zdobyć wiedzę. Nie bać się, nie, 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 nie bać się, nie, nie snuć czarnych wizji, nie, nie popadać w jakieś takie melancholie, zniechęcenie, nałogi. Da się wszystko zrobić, wystarczy po prostu dobrego planu, może i podpowiedzi, dodatkowych informacji i wyruszyć w tą drogę. Mieć nadzieję. Strzelce, trudny miesiąc będzie, bardzo piękny, myślę, że przełomowy, bardzo waleczny. Powtórzę, nie dajcie się zaprowadzić na wojnę. Hmm? To wszystko <laughs> dla Was. Zapraszam na czytanie prywatne, jeżeli ktoś ma potrzebę. No i co, komentujcie, udostępniajcie, dajcie łapki w górę bądź w dół. <laughs> Do zobaczenia, do następnego. Cześć, Tarotka.